Skuteczny marketing to podcast dla właścicieli firm, osób pracujących w działach marketingu oraz pasjonatów, którym zależy na sprawdzonych mechanizmach zwiększania sprzedaży. Co decyduje o sukcesie w biznesie? Wydawać by się mogło, że temat dość płytki, taki odrobinę clickbaitowy, więc muszę zacząć od czegoś takiego bardzo mocnego. Z taką mocą kojarzy mi się młody, mądry gość. Jeszcze z czasów szkolnych. Konkretnie Mały Książę i jego sekret, który jest bardzo prosty i on stwierdził, że dobrze widzi się tylko sercem, powiedziałbym emocjami i najważniejsze jest niewidoczne dla oczu. I tym, co jest niewidoczne dla oczu na pierwszy rzut oka, właśnie będzie dzisiejszy odcinek. Wiele mówi się o schematach biznesowych, przynajmniej ja wiele mówię o schematach biznesowych, które wystarczy tylko skopiować i faktycznie są takie fundamenty, które działają w większości przypadków. Ale zazwyczaj ten ostateczny wynik rozbija się o detale, o które trzeba w konsekwencji zadbać. Gdybym miał pomyśleć o jakiejś metaforze, to przychodzi mi na myśl, że to jest trochę tak jak w boksie. No bo o co chodzi w tym sporcie? Tak w uproszczeniu to przecież jest dwóch gości, którzy się biją ze sobą na ringu i każdy z nich ma do dyspozycji 8 ciosów rękami. 4 lewą i 4 prawą. No i chodzi o to, żeby trafić swojego przeciwnika więcej razy niż jest się trafiony. No i tak można pomyśleć, że co? Wystarczy, żeby w jeden dzień nauczyć się 8 ciosów i już należy się pas mistrza świata, prawda? Tylko w teorii. Bo gdy tylko spróbuje się tego sportu, to natychmiast okazuje się, że nie chodzi o to, jak machasz rękami, a jak pracujesz na nogach. Jak koordynujesz pracę tułowia z balansem głowy, do tego zgrywasz oddech i pracę nóg. No i przy tym wszystkim przecież nie można zapomnieć o kondycji, bo ci oddechu zabraknie, szybkości, no i celności. No i w walce widać, jak się ogląda tę walkę bokserską, to widać 8 ciosów, ale pod tym kryje się cała biomaszyneria, która dopracowywana jest latami, która wiąże się z hektolitrami potu na treningach i krwią w trakcie sparingów. No to nie są proste rzeczy. No i podobnie jest w biznesie. Łatwo jest ocenić, kto jakie posty wrzuca na Facebooka, jak wygląda strona internetowa oraz czy ktoś ma ładne logo. A cała reszta? O finalnym sukcesie finansowym decyduje gigantycznie wiele elementów i to właśnie między innymi dlatego nie decyduję się pracować za success fee. Kilka takich elementów pozwoliłem sobie wymienić, takie, które przychodzą do głowy. Oczywiście ta lista jest otwarta, zawiera dużo, dużo więcej tych elementów, ale pomyśl o kilku z nich. W ogóle pierwszy element, czy firma jest rentowna.
Czy sam model biznesowy ma prawo być rentowny w Excelu, w teorii? Czy już nawet na etapie Excela wszystko jest pod kreską? Czy finanse firmy na koniec miesiąca są drenowane na prywatne wydatki, czy być może są mądrze reinwestowane? Czy firma pustoszeje o 15, 16, 17, czy może pracuje, aż zostaną spełnione terminowe obietnice złożone klientom? Czyli chodzi o to, czy po prostu odpowiednio ciśnie się w biznesie, czyli dopełnia te obietnice, które po prostu mają być dowiezione, czy wychodzi się przed czasem i po prostu living la vida loca. Jak wyglądają spotkania twarzą w twarz, które prowadzi firma? Jak właściciel się spotyka, jak handlowcy się spotykają? O tym będę miał trochę więcej później. Czy firma ma odwagę odmówić, gdy klient pyta o rabat, bo to czasami 20% rabatu to może być cała marża, która jest na zleceniu. Czy decydent, czy właściciel podejmuje decyzji, kierując się danymi, czy tylko na zasadzie misia? Mi się to podoba, mi się to nie podoba. Edward Deming, taki amerykański analityk, warto sobie odnaleźć w internecie 14 zasad Deminga. W każdym razie taki gość, on skomentował to w ten sposób. Bez danych jesteś tylko kolejną osobą z opinią, czyli podejmowanie decyzji bez danych nie bardzo ma sens, a często po prostu ktoś tam mówi, mnie się to podoba, ja bym to zrobił tak, siak, owak, inaczej, ale tylko dlatego, że on tak, ona tak uważa. Trochę bez sensu, jeżeli nie mamy do tego jakiegoś dowodu, jakiegoś potwierdzenia, które mogłoby tę tezę uwiarygodnić. Kolejny z tych punktów, które sobie decydowałem, decydujących o sukcesie w biznesie, jest to, że czy firma ma chęć do dzielenia się swoją wiedzą bezpłatnie z klientami. I z mojej perspektywy strategia oparta na edukacji rynku przynosi najwyższy zwrot inwestycji, bo to dociera do klientów, którzy być może oni jeszcze teraz nie chcą kupić, ale przez to, w jaki sposób publikujemy materiały, o czym mówimy, co im dajemy, to generuje jeden z podstawowych mechanizmów, po prostu dług wdzięczności, który powoduje, że w końcu taka osoba chce z nami robić biznes, bo dużo od nas dostała. Szczególnie w B2B zakresie to ma olbrzymie, olbrzymie przełożenie. Ostatecznie tutaj sam produkt, czy to, co robisz, twoje usługi, twoje produkty są na rynku synonimem jakości, czy raczej wybierane są jako ostateczność, jako alternatywa, są po prostu na którymś tam planie. I to jest istotne, na ile dobrze robisz to, co robisz, bo ja twierdzę, że dobrze wykonana robota to jest najlepszy marketing i jakby nie da się tego niczym innym przebić. To jest tutaj punkt, który sobie zanotowałem, więc mnóstwo takich powodów, których nie widać gołym okiem, ale które działają. I ostatecznie zwykła ludzka odwaga. Ja tutaj posłużę się przykładem pana Tadeusza Gołębiewskiego, który budując kolejny hotel, jak czyta się jego biografie, które są niesamowicie inspirujące, wywiady z nim, on za każdym razem zastawia cały swój majątek, dom, samochód, mieszkanie, wszystko, aby zbudować kolejną inwestycję. On wchodzi all in, twierdząc bardzo przewrotnie, Że ludzie na wojnie ryzykują życie, a on tylko ryzykuje pieniądze. Ja nie twierdzę, że tak duże ryzyko jest okej, bo równie dobrze może po prostu nie wyjść. Chcę tylko zwrócić uwagę, że na finalny efekt ma wpływ wiele składowych i gdyby pan Tadeusz nie ryzykował, to nie osiągnąłby tego, co ma dzisiaj. Wspomniałem też o spotkaniach osobistych i tam też kryje się wiele takich, nazwijmy to podwodnych, korzystając z metafory góry lodowej, rzeczy, które wpływają na ostateczny efekt, a są pozornie niewidoczne dla tego, co możemy na pierwszy rzut oka zobaczyć. No i teraz samo spotkanie z kimś. Jak wygląda przywitanie, to pierwsze wrażenie, na podstawie którego ludzie wyrabiają sobie opinię na twój temat. Jak wygląda twój uścisk dłoni? Dajesz takiego śledzia, który jest taki, wiesz, półzdechły, czy pewnie chwytasz czyjąś dłoń i spoglądasz jednocześnie nie na dłoń w dół, tylko spoglądasz komuś w oczy. To naprawdę wiele zmienia. Czy spotkanie wygląda tak, że patrzysz wszędzie, ale nie masz odwagi spojrzeć komuś w oczy, z kim rozmawiasz, czy po prostu, wiesz, jakby twoje oczy są rozbiegane. To są takie detale, które wpływają na to, czy ktoś nam zaufa, czy nas potraktuje poważnie, czy będziemy tylko kolejnym, za przeproszeniem, pionkiem w trakcie ich dnia. I samo zakończenie. Ja profesjonalistów poznaję po tym, w jaki sposób kierują mnie do kolejnego kroku, następnego logicznego kroku działania. Czy zakończyło się na przykład spotkanie, rozmowa wyraźnym podsumowaniem tego, co należy dalej zrobić, czy po prostu tak się luźno rozeszliśmy i pogadaliśmy, co to słońce widziało. To są takie znowu malutkie detale, takie punkciki, które jednak podsumowane razem zmieniają <laughs> niesamowicie wiele. I moja kolejna obserwacja jest taka, że im pracuję z ludźmi, którzy są wyżej w hierarchii, więcej w życiu osiągnęli, też więcej zarabiają, tym ilość obszarów wymagających takiego dopełnienia, takiego przemyślenia jest większa. Dalej, już tutaj przechodząc do internetu w ogóle. Czy wykonujesz coś takiego jak analiza ankieta NPS, czyli ile osób jest skłonne rekomendować to, co robisz? Na ile w skali od 1 do 10 zarekomendowaliby to, co wykonujesz swoim znajomym? Niesamowicie ważna rzecz, która wiąże się z tym, czy twój produkt jest wart tego, ile klient płaci. I jeszcze jedna ważna rzecz. Czy masz tyle odwagi, aby przeprowadzić tak zwany exit interview z klientami, którzy odeszli? Bo klienci, którzy odeszli, są gigantyczną skarbnicą wiedzy, takiego feedbacku doskonalącego, co należałoby poprawić w ofercie. Przenosząc to na jeszcze inny kontekst, bo zwróć uwagę, że chcę Ci to pokazać z wielu stron. Jak występujesz publicznie, może występujesz, może nie, ale pomyśl sobie o mówcy w taki sposób, że mówca może mieć najlepszy skrypt wystąpień publicznych, najlepszy schemat, jaki w ogóle istnieje. Może mieć też super garnitur. Ale wystarczy źle dobrany ton, stres w kluczowych momentach i widownia to czuje.
I oni po prostu nie będą takiej osoby traktowali poważnie, która nawet wszystko w teorii zrobiła dobrze, nawet tam na pierwszy rzut oka dobrze wygląda, ale kiedy mówi na przykład o ważnych rzeczach, o swojej firmie, to się stresuje, cofa. To są takie mechanizmy, które ludzie instynktownie po prostu interpretują. To a propos takich elementów. Ja na przykład hasło, które mam wywieszone na ścianie, które wisi zaraz najbliżej mojego biurka, co często też pokazuję na Instagramie, to jest hasło, które przyświeca, to jest work hard and be nice to people. Pracuj ciężko i bądź dobry dla ludzi. I oprócz tego, że trzeba dowieść zobowiązania, czyli dokończyć dany dzień pracy w odpowiedni sposób, to zastanawiam się na przykład, czy wysyłając, zastanów się również i ty, czy wysyłając maile do innych ludzi, czy rozmawiając, czy spotykając się z nimi i jakby przekazując im jakiśkolwiek komunikat, czy masz pozytywną intencję. Ja wiem, że to tak miękko brzmi, ale czy chcesz im coś dobrego przekazać? Ja wiem, że czasami to będzie coś takiego w stylu you don't like it, but it's good for you, czyli to się może tobie nie spodobać, ale generalnie jest dla ciebie dobre. Wiesz, możesz sobie nawet taką metaforę lekarza wyobrazić, że lekarz po prostu przyjął pacjenta, którego musi przekonać do rozpoczęcia leczenia, bo pacjent nie chce się leczyć. Zakładam, że w niektórych biznesach taka metafora nawet może mieć zastosowanie, czyli klient bardzo tego potrzebuje, ale no nie do końca jest chętny, żeby w to wejść, nie? I na koniec dnia liczy się intencja, z którą przychodzisz, z którą komunikujesz się z danym klientem. Albo już nawet tak upraszczając, chodzi zwyczajnie o to, aby zrobić coś, aby czyjś dzień, dzień twojego rozmówcy był lepszy. Po prostu zrobić coś dla niego miłego. Są takie drobiazgi, ale ludzie to zapamiętują, naprawdę. Marka osobista, bo tu akurat trochę w tym kontekście poszedłem, to nie tylko ładna sesja zdjęciowa na Facebooku, ale to właśnie te drobne detale, które na przykład powodują to, że komuś będzie milej. Czynników sukcesu samych jest zdecydowanie więcej, ale formuła podcastu nie pozwala mi na to, żeby przez 6 godzin opowiadać, albo mówić więcej przykładów. Na samo zakończenie mam taką nietypową propozycję. Wybierz sobie klienta, wybierz sobie osobę, czy kogo tam chcesz, z kim dawno nie miałeś, nie miałaś kontaktu. I wyślij wiadomość do tej osoby, aby reszta dnia była szczęśliwsza dla tego odbiorcy, żeby to był przyjemny dzień. Wybierz sobie dowolną osobę. Możemy się tak umówić i po prostu skontaktuj się. To może być ktoś z twojej rodziny, z kim dawno nie masz kontaktu. Najlepiej, żeby to podcast jest biznesowy, więc najlepiej, żeby to był ktoś, z kim może dawno nie robiłaś, nie robiłeś biznesu. Pomyśl o tej osobie, napisz wiadomość, albo kolejnego maila, którego napiszesz. Napisz go w taki sposób, żeby komuś było po prostu miło. Zobacz, co się będzie działo. Ja wierzę w taki ciąg przysług, ciąg pozytywnej wartości i wierzę, że jak dajemy ludziom dobre rzeczy, mamy pozytywną intencję, to do nas wraca. Nie wiem, u mnie działa. Odpowiadam jak taki informatyk, nie? U mnie działa.
Właśnie biznes można porównać, jak cało sobie przeanalizujemy, nawet do takiej góry lodowej, o której wspomniałem, czy tam nawet do treningu bokserskiego. I to, co widać na pierwszy rzut oka, czyli te posty, czyli tą stronę, to logo, to jest tylko ułamek wysiłku wkładanego pod powierzchnią, tych pozytywnych intencji, tego zaangażowania, robienia fajnych rzeczy w fajny sposób. To był wyjątkowy odcinek, który od dawna leżał mi na sercu. Był bardziej emocjonalny niż wszystkie poprzednie. Natomiast liczę na to, że po wysłuchaniu tego odcinka rozszerzy się Twój sposób patrzenia na marketing. Naprawdę. Tymczasem słuchaj, wdrażaj i zarabiaj. Ja trzymam za Ciebie kciuki.